Igor, sporo treningów już za nami, jeszcze tydzień do tego meczu o Superpuchar. Jak oceniamy to, co się działo do tego momentu?
Dokładnie 40 treningów, ale tych treningów jest nie tyle, że tyle treningów, ale jest tyle informacji. Jest bardzo sporo informacji, bardzo sporo detali, które zawodnicy muszą łapać. Dużo pracy zrobione. Zobaczymy, czy to będzie wystarczająco na wygranie Superpucharu.
No dobrze, ale strona fizyczna, strona taktyczna, właśnie przyswajanie tych informacji, na jakim to jest etapie takim zadowalającym ciebie?
No, działamy na 110% naszych możliwości i to, co dostaniemy, to dostaniemy, to będzie w tym momencie maksimum naszych możliwości. I to się bardzo cieszę, że zespół dobrze reaguje na to. Chcą więcej, widzą, gdzie robią błędy, również widzą, w jakim kierunku chcemy iść. Także na Superpuchar będziemy w najlepszej formie możliwej, jaka jest w tym momencie.
Dołączył Denzel Anderson w poniedziałek. Jak on wygląda przede wszystkim fizycznie, bo to dla ciebie bardzo ważne, bo on dość późno dołączył poprzez te mecze kadry.
No, oczywiście, jesteśmy w kontakcie z Denzelem od całe lato. On miał też okres przygotowawczy indywidualny w Ulmie z trenerami od szkolenia indywidualnego. Potem dołączył do kadry, gdzie też trenował, cały czas był w meczowej formie, także Denzel jest bardzo w przyzwoitej fizycznej formie. Potrzebne mu trochę czasu, żeby wrócił do tych nawyków, które my tutaj pielęgnujemy, ale myślę, że będzie wszystko w porządku.
To takie jeszcze dwa pytania o Jamesa Palmera, który jest po raz pierwszy w Europie i ta transformacja, przejście z amerykańskiego grania na to europejskie, na te inne systemy gry. Jak to u niego wygląda, bo to na pewno kibiców ciekawi.
To jest bardzo mądry zawodnik, który ma duże umiejętności. Bardzo fajnie się przestawił na nasze europejskie warunki i myślę, że on ma duży potencjał, żeby grać lepiej w Europie niż w Stanach.
A to zgranie chłopaków na parkiecie, to zrozumienie, jak ty na to teraz spoglądasz, jak to wygląda?
Coraz lepiej to wygląda, coraz lepiej się znają, kto co może. Praca, praca i jeszcze raz praca. Wtedy będzie dobrze.